Dzień dobry. Dzisiejszy odcinek będzie trochę nietypowy. Może sami też jesteście trochę zdziwieni, że zobaczyliście coś w tytule na temat autyzmu, ponieważ ja nie jestem psychologiem, który pracuje z osobami niepełnosprawnymi. Ale chciałabym, żeby ten odcinek był raczej o inspiracji, o pokazaniu Wam pewnej inności, z której sądzę, że wielu z Was nie zdaje sobie sprawy, jaką niosą w sobie osoby będące w spektrum autyzmu. Dlatego, że teraz nie mówimy o autyzmie, tylko mówimy raczej o osobach w całym spektrum autyzmu. Z tego powodu, że każda z tych osób jest zupełnie inna, jak bardzo mogą nas inspirować, jak bardzo mogą nam pokazać życie zupełnie inaczej, z innego punktu widzenia, wnieść do tego dużo świeżości, przypomnieć nam być może też o różnych wartościach czy jakościach, o których zapomnieliśmy. Także ten odcinek będzie przede wszystkim o tego rodzaju inspiracji, akurat w tym momencie w zakresie miłości. Zapraszam. Może na początek warto by było przede wszystkim powiedzieć, co to jest autyzm, w jakich przypadkach mówimy o zaburzeniach będących w spektrum autyzmu. Właściwie tych objawów związanych z autyzmem jest tak dużo, że tak jak Wam powiedziałam tutaj na początku, każda osoba jest właściwie zupełnie inna i tworzy to niesamowicie barwne i ciekawe osobowości. Przede wszystkim objawy autyzmu dotyczą trzech sfer. Sfery komunikacyjnej, społecznej i behawioralnej. Jeżeli chodzi o tą sferę komunikacyjną, osoby, które mają autyzm, mają problem na przykład z właściwym odczytaniem mimiki, z interpretacją zachowań drugiej osoby na podstawie komunikacji pozawerbalnej. Same też mogą mieć tą komunikację dużo bardziej ubogą. Mają też na przykład często problem z patrzeniem w oczy. Jeżeli chodzi o problem z zachowaniami, o problemy z grupy behawioralnej, no to tutaj można zaliczyć na przykład takie tematy jak tak zwana fiksacja na pewnych czynnościach, czyli to są takie osoby, które na przykład pewnych rzeczy szczególnie bardzo nie lubią albo coś bardzo lubią. Na przykład ich zainteresowania są takie bardzo pogłębione. Jeżeli ktoś się interesuje, załóżmy, składaniem puzli, no to jakby potrafi dojść do naprawdę niesamowitej biegłości w ogóle w układaniu tych puzli. Czy to będzie bilard, czy to będą puzzle, czy to będzie matematyka, czy to będzie malarstwo, czy to będą jakiekolwiek inne obszary w życiu, ale z drugiej strony jakby wychodzenie z pewnej rutyny też stanowi dla tych osób jakiś problem, narusza ich poczucie bezpieczeństwa, lubią, jak życie jest dużo bardziej uporządkowane, jak wtedy mają większe poczucie kontroli, jakby to są osoby, które z reguły są bardzo mało elastyczne, więc No, życie, które toczy się szybko i dużo się w nim dzieje, no, ciężko jest czasami je ubrać w jakieś takie sztywne zasady, żeby wszystko działało tak jak w zegarku. Ostatnią grupą problemów to są problemy społeczne i to jest bardzo duża grupa i ja właściwie chciałabym się w dużej mierze odnieść tutaj też właśnie do tej grupy problemów. Dlatego, że no, są problemy z budowaniem relacji społecznych. Osoby właśnie w spektrum autyzmu nie rozumieją często żartów, nie potrafią żartować, powtarzają czasami jakieś sformułowania czy jakieś słowa. Może ich śmieszyć coś, co dla nas nie jest śmieszne, albo nie śmieszyć ich coś, co jest dla nas śmieszne. Nie potrafią czytać pomiędzy wierszami. No, powoduje to cały szereg przeróżnych problemów w takich relacjach, które no, dla nas mogą być zupełnie proste, a dla nich proste nie są, bo rządzą się jakimiś takimi zasadami, których oni kompletnie nie rozumieją. No i teraz w ogóle przechodzę do takiego punktu, skąd się wziął ten pomysł na to, żeby nakręcić ten odcinek. Oglądałam ostatnio na Netflixie takie, no właściwie reality show pod tytułem Miłość w spektrum. Stąd tytuł w ogóle tego odcinka. I to jest program o randkowaniu osób właśnie w spektrum autyzmu. Żeby Wam trochę przybliżyć ten program, który oczywiście bardzo polecam, nie jestem tutaj opłacana przez Netflix i mam nadzieję, że nikt mnie nie pociągnie do odpowiedzialności, że wrzucam kawałek tego programu. No to wrzucę Wam tutaj nagrane z telewizora, co zresztą świadomie jest widać, czołówkę z tego pierwszego sezonu tego programu. No to właściwie mieliście teraz taki trochę przedsmak tego, jacy bohaterowie występują w tym programie. Każda osoba jest zupełnie inna. Mówi się, że dlatego nazywa się to pewnym spektrum autyzmu, bo nie można jednej osoby porównać do drugiej. Jakby nie występują tam takie podobieństwa, jak na przykład w sytuacji, kiedy ktoś ma zespół Downa, gdzie zespół Downa w ogóle, czyli tak zwana trisomia, wpływa na wygląd na przykład zewnętrzny. Tutaj ja tylko Wam porównuję te dwa problemy, nie dlatego, że one mają ze sobą coś wspólnego, ale dlatego, żeby Wam w ogóle jakby pokazać to, że w przypadku spektrum autyzmu mamy do czynienia z osobami, które są no, w moim odczuciu niesamowicie barwnymi postaciami i wyjątkowymi. Nawet do tego stopnia, że przed obejrzeniem tego programu nie zdawałam sobie sama z tego sprawy.
Zaznaczam, że autyzm nie musi mieć zupełnie nic wspólnego z upośledzeniem umysłowym. Tak się może zdarzać i pewnie czasami się zdarza, ale jakby ogólnie w założeniu tak jest, że to jest bardziej problem z różnymi kompetencjami w różnych obszarach, tych, które wymieniłam na początku, ale nie ma to związku z upośledzeniem umysłowym. My czasami możemy tak myśleć, mając do czynienia z taką osobą, czy będąc w jakimś kontakcie z tą osobą, właśnie dlatego, że na przykład zachowuje się z naszej perspektywy dziwnie, czy nie rozumie dowcipów, czy coś tam sobie powtarza pod nosem, ale osoby ze spektrum autyzmu potrafią być bardzo inteligentne i potrafią uzyskać niesamowitą biegłość w niektórych dziedzinach. Tu Was na przykład odsyłam też już do takiej klasyki, do filmu pod tytułem Rain Man z Dustinem Hoffmanem i z Tomem Cruise'em, gdzie można sobie właśnie ten temat bardziej prześledzić. No właśnie, ale wracając do wątku głównego. Dlaczego w ogóle taki pomysł z mojej strony, żeby wykorzystać to w odcinku dla Was? Powiem Wam, że ja byłam wielokrotnie niesamowicie wzruszona, oglądając to, jak ci ludzie zachowują się na randkach i jakie jest ich podejście do randek, porównując to do tego, jak my się zachowujemy. Trochę to było podobne do tego, jakbyśmy porównali grupę dzieci i grupę dorosłych, takich starych zjadaczy, wyjadaczy, często już z takim cynizmem życiowym, obudowanych w jakąś grubą skorupę, z jakimiś swoimi blokadami, z jakimiś swoimi schematami, z jakimiś swoimi nakładkami, interpretacjami drugiej osoby. Nie mówię tutaj w ogóle o żadnej płci, tu jakby kobiety i mężczyźni potrafią zachowywać się podobnie. I grupa osób, które są niezwykle niewinne, mają taką niesamowitą świeżość i otwartość i są w ogromnym stopniu nieskażone jeszcze tym, co potrafi przynieść rynek randkowy. I jakby kolejne jakieś złamane serca, wchodzenie w kolejne związki i tak dalej. To też jest grupa dorosłych ludzi, młodych dorosłych, ale dorosłych ludzi, którzy no, trochę tak wyglądają, jakby byli wyjęci z jakiejś bajki, ale w zupełnie, absolutnie pozytywnym sensie. Ja tutaj bardzo wyraźnie zobaczyłam, jaka jest różnica pomiędzy kimś, kto, tak jak mówię, funkcjonuje w społeczeństwie i ile my nieprawidłowych zachowań się uczymy. Jak bardzo potrafimy się zablokować, jak bardzo potrafimy na przykład czasem szukając tej miłości nałożyć sobie jednak na oczy jakieś takie filtry, które finalnie nas od tej miłości odgradzają.
Ale zaraz Wam przejdę po kolei przez takie kawałki, jakby, które mi się tutaj najbardziej pokazały. Też powiedziałabym, że tą grupę osób właśnie w tym programie porównałam już do dzieci. Można by ją też porównać na przykład do jakiejś takiej grupy, nie wiem, <clears throat> jakiegoś plemienia, które gdzieś tam sobie żyje w odcięciu od cywilizacji, w jakiejś dżungli albo gdzieś na jakiejś sawannie, albo gdzieś tam w jakimś innym miejscu, czy w Afryce, czy w Ameryce Południowej, która no, niesie w sobie taką ogromną niewinność, ale niewinność w pozytywnym sensie. Bo my często reagujemy śmiechem i z taką trochę wyższością, jak patrzymy na kogoś, kto jest naiwny, niewinny, pełen wiary, otwartości, jak to nazywamy, nie zna jeszcze życia, ale <clears throat> nie patrzymy na to w drugą stronę, nie patrzymy na to w ten sposób, że my się nauczyliśmy jako ludzie żyjący w tej kulturze, w tym społeczeństwie, tak wielu <clears throat> różnych nieprawidłowych zachowań, zachowań, które nas, tak jak powiedziałam wcześniej, finalnie zamiast nas zbliżać do osiągnięcia jakiegoś zamierzonego celu, to tak naprawdę nas od tego celu odsuwają i nas blokują. Mówi się na przykład o czymś takim jak szczęście początkującego, tak? Że na przykład ci, którzy zaczynają w kasynie się bawić, to mają takie szczęście początkującego. No dlaczego tak się dzieje? Dlaczego osoby, które właśnie nie mają jakichś takich blokad, w coś wchodzą taką pełną parą, to dlaczego na początku to się tak dzieje, że często im właśnie wiele rzeczy wychodzi, że jakimś takim psim fuksem im się jednak to udaje? My tak mówimy, że to jest psim fuksem, a może to wcale nie jest psi fuks, może to jest właśnie nastawienie, może ten świat, tak jak już Wam mówiłam w odcinku na temat Huny, jest właśnie taki, jaki myślisz, że jest. I jeżeli w tych ludziach jest taka wiara w miłość i w to, że druga osoba ma podobne nastawienie, to może właśnie wtedy jest większe prawdopodobieństwo na to, że może im się to udać. W ogóle ja Was zachęcam do tego, żeby inspirować się innością. Inspirować się ludźmi, którzy patrzą na życie inaczej. I właśnie widzieć wielkość swoich własnych filtrów i taką ogromną moc ograniczającą nas w dojściu do tego, o co nam chodzi. Odejście od takiego cynizmu i takiego podejścia, że ja jestem dorosły, że ja wiem lepiej, o, że już tutaj zęby na czymś zjadłem. Wszystko jedno, jaki to jest obszar w życiu, czy to są związki, czy to jest praca, czy to są jakieś inne tematy. A popatrzenie się na drugą osobę, która jest niewinna, która jest naiwna, w taki sposób, że można też tak i wcale nie jest powiedziane, że ja mam rację, bo to, że się potknąłem parę razy, to, że zaliczyłem parę różnych wpadek, To nie powoduje, że... To powoduje tylko tyle, że ja jestem bardziej doświadczony, ale ode mnie zależy to, co ja z tym doświadczeniem dalej zrobię. Czy ja to doświadczenie ocenię na przykład? Ja Wam tutaj dużo też w ogóle mówię na temat oceny, często. Czy ja to doświadczenie ocenię w taki sposób, że okej, to życie takie jest, że to nie jest takie łatwe, na przykład znaleźć miłość, albo znaleźć dobrą pracę, albo zarobić jakieś pieniądze. Czy to doświadczenie potraktuję po prostu zupełnie jako doświadczenie i nie będę się obarczać wynikami tego doświadczenia. I na przykład w kolejne związki czy w kolejne relacje będę wchodzić z taką świeżością jak na samym początku, tak jakby wcześniej nigdy nic się nie wydarzyło. Z taką kompletnie czystą kartą. Czy w ogóle jestem w stanie to zrobić? A jeśli nie jestem w stanie, to przynajmniej czy to zauważę, że te osądy, te jakieś bolączki z wcześniej, te jakieś te tak zwane porażki, jakieś trudne sytuacje, których się doświadczyło wcześniej, to one jednak jakoś kładą się cieniem na to, co mogę doświadczyć ponownie. No właśnie. No ale jakby przechodząc po kolei przez te punkty, o których mówiłam. Coś, co mnie niezwykle ujęło, <clears throat> w ogóle naprawdę bardzo Wam polecam ten program, bo uważam, że to jest świetna zabawa i właśnie taki powiew świeżości, takie odnowienie w ogóle tego, jak mogą wyglądać relacje. Coś, co mnie ogromnie ujęło, to było to, że te osoby były niezwykle szczere w mówieniu o tym, co czują i w pytaniu o to, co czuje druga osoba. Z racji tego, że większość z nich miała jednak problemy z tych trzech grup, o których powiedziałam, czyli problemy komunikacyjne, jakieś problemy społeczne, to jakby w taki sposób <laughs> u nich ten trening społeczny nie przebiegł w taki sposób, w jaki przebiegł u nas. Oni musieli się nauczyć, czasem siedząc z kartką i z jakimiś rysunkami, po kolei tego, jak prowadzić rozmowę. Musieli się nauczyć, wbić sobie to do głowy, że to jest ważne, żeby to na przykład było 50 na 50, że 50% czasu ja mówię, 50% druga osoba, ja mówię o sobie, druga osoba mówi o sobie. Te zasady były tak bardzo z zewnątrz, co też czasami było śmieszne. Jak usłyszały o tym, że powinny się dzielić tym, jak się czują i też pytać o to, jak czuje się druga osoba, no to rozumiały to często wprost i po prostu się pytały o to, jak się czuje druga osoba i jak były zapytane, jak one się czują, no to one też mówiły o tym szczerze.
No to teraz sobie to porównajcie, tak jakbyście sobie zrobili taką przebitkę na taką normalną randkę, jak normalną randkę. No taką randkę pomiędzy osobami, które akurat nie są w spektrum autyzmu. No jak to wygląda? No jest takie kluczenie, tak? My bardzo często jesteśmy gdzieś tam zwodzeni za nos, sami wodzimy kogoś za nos, tutaj często nie wiadomo w ogóle, o co chodzi tej drugiej osobie. Jest problem, żeby mówić o różnych rzeczach wprost, a tutaj po prostu siedzą naprzeciwko siebie dwie osoby i zwyczajnie się siebie pytają, jak się czują i mówią o tym. Więc uważam, że taka komunikacja jest no niezwykle urocza i fajnie byłoby przenieść to czasami też na, nazwijmy to, nasz grunt randkowy. Kolejny punkt to jest niesamowita radość życia, jeżeli chodzi na przykład o cieszenie się ze związku. Tam jest kilka związków, między innymi jest związek chłopaka i dziewczyny, którzy no finalnie, nie chcę Wam tutaj spoilerować, ale no biorą ślub, to jakby to nie będzie jakieś mocne spoilerowanie. W każdym razie no niesamowita para ludzi, którzy, no młodych dorosłych, bo dwudziestoparoletnie to są osoby, które podchodzą do związku w taki sposób jak dzieci. To jest tak, jakby dostały jakąś taką zabawkę, jaką jest na przykład seks i w ogóle bycie razem, przyjaźnienie się, a przy okazji jeszcze robienie, kochanie się, a przy okazji jeszcze robienie jakichś fajnych rzeczy ze sobą w ogóle fizycznie. Więc po prostu tak naprawdę oni żyją w jakiejś takiej jednej wielkiej bajce i jak na przykład wyjeżdżają sobie na wakacje, a akurat tak się zdarza, że no, stać jest ich na to, żeby sobie w ogóle niezależnie żyć i właściwie niemalże robić to, co chcą. Nie wiem, czy tylko z tego powodu, ale pewnie między innymi z tego powodu, że akurat ten chłopak jest bardzo utalentowany i jest po prostu absolutnie fenomenalny w grze w bilard. Bawi się w ogóle tą grą w bilard, uwielbia to, robi to, co kocha, najbardziej na świecie, dostaje za to bardzo dobre pieniądze, jest z dziewczyną, która do niego super pasuje, rozumieją się i po prostu jak jadą sobie na wakacje, to się rzucają w falach, skaczą, wygłupiają się, śmieją się, płaczą, zachowują się absolutnie tak, jak czują. Więc ta spójność i ta zgodność jest po prostu niewiarygodna. Ja byłam absolutnie oczarowana, jak na to patrzyłam. I pomyślałam sobie, ileż mogli my byśmy przenieść sobie z tego do naszego normalnego życia. I jakby, no porównajcie sobie, jak wygląda taka para, a jak wygląda taka przeciętna, normalna para, która, no nie wiem, często jest nadąsana, jakaś taka jest sztywna. No ludzie też się cieszą, ale nie cieszą się tak na maksa życiem jak ci. I to mnie niezwykle, niezwykle ujęło. Kolejny punkt to jest niewinność. Niewinność, naiwność, trochę już o tym powiedziałam. Ja jestem wielką fanką niewinności i też jestem fanką naiwności.
Dlatego, że ja wierzę w to, że wiecie, my na takim głębokim poziomie wszyscy jesteśmy dobrzy i tylko ta grubość tej naszej skorupy i jakby no, te takie trudne cechy, jakie pokazujemy światu, czy jakieś takie maski, które zakładamy, to jakby grubość tych masek i intensywność tych masek i wielość tych masek tylko pokazuje stopień naszego zranienia. A gdybyśmy wszyscy przepracowali swoje różne rany, to wierzę w to, żebyśmy wrócili do tej naiwności i do tej niewinności, jaką pierwotnie mamy. I ja naprawdę wierzę w to, że świat po prostu mógłby być takim miejscem. Mimo że powiecie, że jest to pewnie trochę naiwne. No ale skoro już powiedziałam, że jestem fanką naiwności, to sobie na to pozwolę. Ja sądzę, że niewinność to jest taka jakość w nas, która pozwala nam się bardzo głęboko spotkać z naszą prawdziwą naturą w środku. Jeżeli pozwalamy sobie, my czasami sobie pozwalamy na taki luksus bycia niewinnym z kimś, w momencie, kiedy na przykład się przed kimś otwieramy, kiedy pokazujemy swój miękki brzuszek, kiedy mówimy o jakichś takich trudnych rzeczach, kiedy zrzucamy właśnie ten pancerz. No to teraz jakby wróćcie trochę myślami do takiego punktu, do takiego momentu. Jak wy się wtedy czujecie? Co wtedy czujecie? No, mi się wydaje, że wtedy czujemy taką głęboką więź ze swoją duszą, ze swoim wnętrzem, bo my wtedy jesteśmy bardzo autentyczni i prawdziwi. A autentycznie i prawdziwi właśnie można powiedzieć, że to to samo, ale <clears throat> jeżeli jesteśmy autentyczni wtedy, kiedy jesteśmy niewinni, no to tym samym, no to znaczy, że jesteśmy wewnątrz niewinni. My jesteśmy niewinni wewnątrz. Więc im częściej sobie pozwalamy na ten luksus bycia niewinnym, im więcej jest takich osób, z którymi sobie na to pozwalamy, im bardziej pielęgnujemy tą swoją niewinność, co też zakłada z drugiej strony konieczność czasami przepracowania pewnych przekonań, które mają nas teoretycznie chronić, tak, bo ja nie mogę sobie pozwolić na to, żeby być niewinnym, bo świat jest złym miejscem, więc żebym mógł sobie pozwolić na to, żeby być niewinnym, no to muszę sobie rozpracować ten koncept, że świat jest niebezpiecznym miejscem i zamienić go w taki, że świat tym bezpiecznym miejscem jest. Więc jeśli już to zrobimy, to w moim odczuciu mamy szansę spotkać się głęboko z samym sobą, a mówię to zawsze i nie zmienię zdania, że ta relacja z samym sobą, to dotknięcie siebie prawdziwego, takiego jakim naprawdę jestem, uwalnia niesamowitą energię, w jakiś sposób nas zasila, Daje nam właśnie wiarę w to, że różne rzeczy warto robić. Życie nabiera zupełnie innej energii, zupełnie innego wymiaru i w moim odczuciu naprawdę w dużej mierze właśnie w życiu o to chodzi, żeby wrócić do siebie. Niektórzy mówią, że my się w dzieciństwie pewnych rzeczy rodzimy się jacyś, potem nas poprzez ten trening społeczny nas się od różnych rzeczy oducza, a później przez dorosłość musimy się tego na nowo uczyć. Tak jak na przykład kreatywność. Ale ja myślę, że w to można wrzucić również niewinność. No, myślę, że tak jest. Trochę tak jest, że jakby trochę taka właśnie jest nasza droga. Żeby wrócić do tej niewinności, jaką mieliśmy będąc dziećmi. Tylko właśnie w ciele dorosłego człowieka i z tym wszystkim, co wiemy o świecie jako dorośli ludzie. I tego Wam i sobie życzę. Tego powrotu do niewinności, tego odświeżenia, w którym być może pomoże Wam właśnie obejrzenie tego programu, o którym dzisiaj Wam opowiadałam. Także dziękuję bardzo. Tradycyjnie, jak Wam się podobało, przydało się, proszę o łapki w górę, subskrybowanie mojego kanału i polecaniu go dalej. No i cóż, wszystkiego dobrego. Do następnego razu. Na razie.